Witam Was serdecznie, nazywam się Aneta, jestem mamą sześcioletniej Alicji. Reprezentuję społeczność SYNGAP jeden. Spotykam się z Wami, szczególnie z moją społecznością, aby pokazać Wam, jak dużo dzieje się w obszarze SYNGAP jeden pod kątem naukowym i że rzeczywiście jako społeczność możemy mieć nadzieję na potencjalne przyszłe leczenie naszej mutacji SYNGAP jeden oraz przedstawię świadectwa dwóch rodzin, ich drogę do diagnozy. Strzałeczka. O, dobra. Mateusza, e, który skończył szesnaście lat i jest jednym z najstarszych syngapian w Polsce. E, Mateusz, u Mateusza prawidłowo zdiagnozowano SYNGAP jeden w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy Mateusz miał trzynaście lat, poprzez wykonane badanie W E S przez profesora Płoskiego na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Historia Mateusza jest długa i kręta i zaczęła się, gdy Mateusz skończył trzy lata. Do trzeciego roku życia u Mateusza obserwowano nieznaczne opóźnienie w rozwoju psychoruchowym. Mateusz powiedział pierwsze słowo mama w wieku siedmiu miesięcy, usiadł w wieku dziesięciu miesięcy, w wieku dwudziestu miesięcy zaczął chodzić. Żaden z lekarzy nie pokierował ani mamy Mateusza, gdzie się udać, jakie badania wykonać, tłumacząc, że jeszcze ma czas, że chłopcy zaczynają później mówić niż dziewczynki. Ania, mama Mateusza, zaczęła na własną rękę szukać diagnozy, obserwując syna. Wyszedł autyzm atypowy. W wieku pięciu lat dołączyła się padaczka lekooporna. Rodzice Mateusza, mając dwie diagnozy w ręku, rodzice Mateusza zaczęli, um, zaczęli szukać różnych metod leczenia oraz form terapii. Mateusz przyjął dwa cykle podań komórek macierzystych, był chelatowany oraz suplementowany przez doktor Magdalenę Cubałę w Instytucie Arkana. Także uczęszczał na szeroki wachlarz terapii. Z padaczką rodzice Mateusza walczyli bardzo długo, aż do aktu desperacji Ani, mamy Mateusza, i usilnej wizyty u doktora Bachańskiego. C B D u Mateusza zdziałało cuda i po siedmiu latach przyjmowania C B D Mateusz ma piękny zapis, jak na nieprawidłowości pochodzące od SYNGAP jeden. Ania, mama Mateusza, nie poddawała się i szukała dalej przyczyn padaczki. I w dwa tysiące dwudziestym roku zdecydowała się z mężem na wykonanie badania W E S u profesora Płoskiego na W U M-ie, kończąc odyseję diagnostyczną z wynikiem SYNGAP jeden. Mateusz jest nastolatkiem, przechodzi okres dojrzewania. Największe problemy, z jakimi obecnie borykają się rodzice, to trudne zachowania, w tym zachowania opozycyjno-buntownicze oraz chwiejność emocjonalna. Mateusz przeszedł także dwie operacje nóg, przykurcze w stopach oraz ścięgien Achillesa. Pomimo obciążeń, jakie niesie SYNGAP jeden, jest wesołym, towarzyskim, przyjacielskim chłopcem. Uwielbia muzykę, taniec, lubi podróżować i odwiedzać nowe miejsca. Kolejne dziecko, które chciałabym przedstawić, To Dobrusia, która we wrześniu skończy czternaście lat. Dobrusia była lękliwym dzieckiem, u którego przed pierwszym rokiem życia zdiagnozowano obniżone napięcie mięśniowe. Reakcja Dobrusi na otoczenie, opóźnienie psychoruchowe oraz lękliwość sugerowały rodzicom poszukiwanie diagnozy w kierunku autyzmu. W wieku dwóch i pół lat Dobrusia miała wykonane badanie w kierunku złamanego chromosomu X. W tym czasie rodzice udali się do kolejnego neurologa, który jako pierwszy zlecił badanie E E G. Wyszło podejrzenie padaczki, następnie diagnoza ta została potwierdzona we Wrocławiu na oddziale neurologicznym. Zasugerowano wizytę endokrynologa i po wprowadzeniu farmakoterapii u Dobrusi, czyli Euthyroxu oraz Depakiny, Dobrusia zaczęła się zmieniać, otworzyła się, stała się mniej lękliwa i rodzice mogli rozpocząć regularną terapię neurologopedyczną, psychologiczną oraz fizykoterapię. Opóźnienie w rozwoju, afazja motoryczna, padaczka. Ula, mama Dobrusi, wiedziała, że to nie jest choroba, to są objawy i poszukiwała dalej przyczyny. W Centrum Zdrowia Dziecka zostały wykluczone choroby metaboliczne, kontynuowano badania w kierunku zespołu genetycznego i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rodzice Dobrusi wykonali W E S również u profesora Płoskiego na W U M ie, uzyskując diagnozę SYNGAP jeden. Dobrusia również jest nastolatką. Podobnie jak u Mateusza też występują trudne zachowania, w tym zachowania agresywne na sytuacje stresowe. Dobrusia także ma zaburzone czucie głębokie, przez co intensywnie się drapie oraz ma nawracające krwotoki z nosa. Jest wesołą dziewczynką, bardzo pogodną, która po czwartym roku życia zaczęła nabywać umiejętności komunikacji werbalnej. Mam również, o, to jest nasza Dobrusia jako dziecko, piękna dziewczynka. Chciałabym Wam również pokazać dwa slajdy, takie dodatkowo, dodatkowo, dodatkowo. To jest zdrowy neuron. Widzimy pięknie wydeptane ścieżki neuronowe, a to jest neuron z mutacją SYNGAP jeden, czyli po prostu burz przerośnięty, nieprzycięty. SYNGAP jeden, SynGAP jako białko to jest wyciszacz, regulator w synapsach. I mutacja SYNGAP jeden polega na tym, że gen wytwarza niewystarczającą ilość białka, mówimy o tak zwanej haploinsuficjencji białka SynGAP, przez co synapsy są stale pobudzone, co również utrudnia neuronom skuteczną komunikację, zaburza percepcję, spowalnia rozwój i z tego powodu również występują zaburzenia mowy u naszych dzieci.
Tutaj jest taki slajd, który pokazuje nam liczbę zdiagnozowanych pacjentów. Są to dane za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku według SynGAP Research Fund. Jest nas tysiąc dwieście piętnaście, aczkolwiek udaje się, wydaje, uważa się, że liczba jest znacznie zaniżona i częstotliwość występowania SYNGAP jeden jest znacznie większa i wynosi jeden na szesnaście tysięcy urodzeń. Polska jest na jedenastym miejscu z liczbą trzydzieści jeden, przodują Stany trzysta czterdzieści trzy osoby, Great Britain sto dziewiętnaście, Niemcy dziewięćdziesiąt dziewięć. SYNGAP jeden co do zasady jest to choroba o niepostępującym przebiegu przy dobrze kontrolowanej padaczce. Długość życia jest typowa dla zdrowej osoby dorosłej. I najstarsza osoba na świecie to jest Karen, która ma sześćdziesiąt siedem lat. Najmłodsze zdiagnozowane dziecko ma dwa miesiące, zdiagnozowane dzięki badaniu W E S. W Polsce najstarsze dziecko ma szesnaście lat. I teraz druga część mojej prezentacji, bardzo ważna, to jest SynGAP Research Fund i perspektywa leczenia. SynGAP Research Fund to globalna fundacja gromadząca rodziny dotknięte mutacją SYNGAP jeden, zaangażowana w przyspieszenie nauki w celu wyleczenia SYNGAP jeden. Misją S R F-u jest wspieranie badań i rozwoju metod leczenia, terapii oraz systemów wsparcia dla pacjentów SYNGAP jeden na całym świecie. Założycielami S R F-u jest Mike i Ashley Graglia, rodzice dziewięcioletniego Toniego dotkniętego mutacją SYNGAP jeden. Mike zaprasza co tydzień na dziesięciominutowe webinary, w których na bieżąco informuje rodzice, rodziców, co robi S R F, czyli SynGAP Research Fund, aby wspierać pacjentów i rozwijać badania nad SYNGAP jeden. Także spotyka się bardzo często z naukowcami, badaczami, lekarzami. Spotkania te są nagrywane online, mogą w nich uczestniczyć rodzice, którzy mają możliwość zadawania pytań. Spotkania są nagrywane, można później te spotkania odsłuchać. Również co roku jest organizowana kilkudniowa konferencja, która jest poświęcona stricte SYNGAP jeden i jest to spotkanie rodziców z badaczami, naukowcami, które informuje o możliwościach leczenia i nowych podejściach badawczych do SYNGAP jeden. I w tym roku takie spotkanie będzie organizowane w Orlando na przełomie listopada i grudnia. I nasza koleżanka Beata Tarasiuk, która jest mamą sześcioletniej Kasi dotkniętej mutacją SYNGAP jeden, jest to Polka zamieszkująca w U S A. Osobiście wybiera się z rodziną na tą konferencję. Na pewno, że Beata, myślę, że Beata na pewno z nami się podzieli informacjami, jakie uzyska na tej konferencji. Chodzi mi o ten slajd. To jest bardzo ważny slajd i chciałabym, żebyśmy go sobie zapamiętali. Badania na modelach zwierzęcych pokazują, że wpływ SYNGAP jeden można odwrócić, gdy przywrócona zostanie normalna produkcja białka SYNGAP. Ponowna ekspresja białka SYNGAP w wieku dorosłym poprawia funkcję i zachowanie mózgu, wykazując poprawę E E G i pamięci. Daje to nadzieję rodzinom pacjentów SYNGAP jeden w każdym wieku. Co to oznacza dla nas? Dla nas to oznacza, że przywrócona ekspresja białka SYNGAP pozwoli ustąpić epilepsji i poprawi zachowanie. I to dla naszych dzieci oraz dla nas jako ich opiekunów już naprawdę dużo znaczy.
Społeczność SynGAP ma szczęście, że ma utalentowaną, kompetentną i nieustępliwą grupę badaczy, którzy rozumieją SynGAP i pracują nad lekarstwem. Niektórzy z tych badaczy, jak na przykład Richard Huganir, byli zaangażowani w SynGAP od początku. Richard Huganir odkrył SynGAP, gen SynGAP w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Następnie Jacques Michaud w dwa tysiące dziewiątym roku zdiagnozował pierwszego pacjenta z mutacją SynGAP jeden, a Gavin Rumbaugh od dwa tysiące jedenastego roku zgłębia neurologiczne konsekwencje SynGAP jeden i poświęcił prawie całą swoją karierę na SynGAP. Nie wiem, czy wiecie, ale do tej pory zostało opublikowanych ponad dwieście trzydzieści artykułów naukowych na temat SynGAP jeden. Ustanowiono ponad pięćdziesiąt projektów badawczych w ponad dwunastu, dwunastu krajach. Chciałabym również omówić tutaj ten taki, takie obrazki, które przedstawiłam. One pokazują, na czym polega mutacja, jakie to ma przełożenie na produkcję białka i na czym polegałoby potencjalne leczenie. Gen SynGAP znajduje się na chromosomie szóstym w postaci dwóch wariantów. Oznaczyłam to jako chromosom sześć jeden, chromosom sześć dwa. Każdy z tych chromosomów produkuje pięćdziesiąt procent białka. W totalu mamy sto procent białka i pełną szklankę. Jeżeli wkroczy nam mutacja na jeden z tych genów, na przykład w postaci kodonu stop, gdzie białko jest skierowane na drogę degradacji, to ten gen w ogóle nam nie produkuje białka i tak naprawdę bazujemy tylko na tym pierwszym chromosomie i w totalu mamy pięćdziesiąt procent białka. Ale jeżeli zostanie wynaleziony mechanizm, który nam podrasuje ten zdrowy gen, który produkuje białko i nie będzie on produkował pięćdziesiąt procent białka, ale osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, a może nawet sto, będziemy mieli w totalu sto procent białka. I ponieważ działający chromosom jest taki sam dla każdego człowieka, jeśli zostanie znaleziony mechanizm wzmacniający produkcję SynGAP, powinien on działać u wszystkich niezależnie od mutacji. I nadzieja, nadzieja jest w oligonukleotydach antysensownych, tak zwanych A S O. A S O jest to e, technika terapii genowej, która odniosła sukces w przypadku Spinrazy, leku opracowanego w celu leczenia S M A, czyli rdzeniowego zaniku mięśni. Jest to lek dostępny na rynku, teraz już nawet zastąpiony przez Zolgensma. Byłoby to rozwiązanie tymczasowe, związane z kwartalnym nakłuciem lędźwiowym, aby wzmocnić produkcję białka SynGAP przez pracujący chromosom. Obecnie pracują cztery firmy biotechnologiczne nad A S O. Jest to między innymi laboratorium doktor, prof, doktora Huganira, który odkrył gen SynGAP jeden. Również na liście jest laboratorium profesora Bena Prossera z Uniwersytetu Pensylwania, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostał anonimową darowiznę w wysokości dwudziestu pięciu milionów dolarów na A S O, na rozwój A S O dla SynGAP jeden oraz S T X B P jeden, na którą cierp-, cierpi jego córeczka.
A S O to byłaby opcja wyleczenia SYNGAP jeden. Natomiast możliwością leczenia SYNGAP jeden jest mała molekuła, czyli tak zwany lek małocząsteczkowy. Inaczej mówiąc tabletka, która jest podstawą przemysłu farmaceutycznego od wieków. Um, Doktor Gavin Rumbaugh, o którym wspominałam, stworzył tak zwaną Rare Disease Platform, czyli platformę chorób rzadkich i przy pomocy tej platformy um, ma zamiar przeanalizować ponad sto tysięcy różnych związków organicznych będących składnikami dostępnych obecnie na rynku leków pod kątem zastosowania dla SYNGAP jeden. Prace rozpoczęły się pod tym kątem już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Oprócz tej platformy chorób rzadkich doktora Gavina Rumbaugh mamy również trzy firmy biotechnologiczne, które pracują nad małą molekułą i jedna firma, Regel Therapeutics, pracuje nad SYNGAP jeden pod kątem epigenetycznym, czyli jak ekspresja innych genów mogła wpłynąć by na ekspresję białka SYNGAP. I ostatni slajd, to jest bardzo ważny slajd i moi kochani, to się dzieje teraz. To znaczy jest, chodzi mi o Horizon Europe, projekt Horizon Europe i konsorcjum EURAS. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nasi em, zachodni sąsiedzi, niemieckie stowarzyszenie Syngap Elternhilfe, pozyskało od Unii Europejskiej grant w wysokości prawie osiem i pół miliona euro na terapie celowe dla SYNGAP jeden oraz zespołów Noonan, Costello, C F C, tak zwanego, tak zwanego, tak zwanego szlaku rasopatię. Jest to projekt czteroletni na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego i rozpoczął się dwa dni temu, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W ramach tego projektu zostało powołane konsorcjum badawcze składające się z kilkunastu naukowców z Europy, którzy będą pracować nad małą molekułą, nad terapiami, terapią genową oraz nad innymi terapiami, które mogą pomóc bez leków w tym w SYNGAP jeden. To jest projekt kompleksowy, którego częścią jest stworzenie Europejskiego Rejestru Pacjentów SYNGAP jeden oraz w ramach tego projektu zostanie powołana Europejska Rada Nadzorcza Rodziców, którzy mają nadzorować badania nad lekiem oraz wykorzystanie grantu. Ja jako przedstawiciel naszej społeczności oraz Monika Nestorowicz jako mój zastępca weszłyśmy do tej Europejskiej Rady Nadzorczej i będziemy miały cykliczne spotkania z naukowcami oraz pozostałymi rodzicami z Europy i będziemy nadzorowały badania nad wykorzystaniem grantu i e, lekarstwem, między innymi na SYNGAP jeden. Więc jak widzicie, bardzo dużo dzieje się w obszarze SYNGAP jeden i mam nadzieję, że nadejdą lepsze czasy dla nas, dla naszych dzieci. Trzymajmy kciuki wobec tego zaprowadzone na arenie międzynarodowej badania nad SYNGAP jeden i w obliczu tych możliwości oraz szans jednoczmy się i bądźmy silną społecznością. Dziękuję.